To mogła być najlepsza bitwa w historii mojej na AMX-ie 30 AltProto. Kolejna mapa Zatoka Małży i początek bitwy. Tu jakieś dziwne zagranie. Skoda T17 robi niby otwarcie, ale jak dobrze wiecie, ten środek no jest wyłączony, ale nadal pamiętajcie, żeby zawsze tak sobie stać i tutaj naprawdę, jeżeli będziecie mieć czołgi z tyłu, możecie dużo po asyście zdobyć. Jeżeli jak Pantera równocześnie wyjedzie na mnie, to mam trochę przechlapane, ale muszę się chować od potencjalnie jak Pantery, więc jedziemy dalej. Zaświeciłem Skodę, ona raczej mnie nie powinna zobaczyć. <gasps> Zaświeciła mnie. Siemanko, witajcie. Bitwy na żywo AMX 30 AltProto. Kontynuujemy nasz test, który zaproponował widz o niku Pucha1977. Mianowicie zagrałem AMX AltProto przed tą aktualizacją i teraz zobaczymy, jak będzie się sprawować już w obecnej wersji gry. A dla osób, które nie wiedzą, to przypominam, że AMX 30 AltProto został polepszony w tej aktualizacji i ładuje sekundę szybciej, przez co ma lepsze uszkodzenie na minutę i ma też lepszą stabilizację podczas obrotu wieży. W gruncie rzeczy najważniejsza zmiana to jest ten szybszy czas ładowania o sekundę i zobaczymy, jak będziemy się grać tym AMX-em AltProto po zmianach. Jestem na typowej miejscówce do snajpienia. Przebiłem w dolną płytę E75, a na złocie mamy penetrację 263, więc bardzo fajnie. Szczerze bardziej liczę, żeby strzelić E50 i to przepięknie wchodzi. E50 została w dolną płytę. Czy będzie jeszcze możliwość na kolejny strzał? Chyba tak. Niestety to już nie weszło, ale jestem zadowolony z takiego początku. Nie było co pchać się na sam szczyt. Lepiej było takim AMX-em AltProto przykampić. Jak dobrze wiecie, ten czołg za bardzo pancerza nie ma. Teraz myślę, że to za bardzo też wchodzić nie będzie. Moje zdanie na temat AMX AltProto jest takie, że jest to ok premka, a po zmianach powinna być jeszcze lepsza. Znaczy, no musi być jeszcze lepsza, no ładujemy sekundę dłużej, no to na pewno tym AltProto nie będzie mi się grało gorzej niż wcześniej, nie ma takiej opcji. Ja teraz chciałem wjechać na górkę, ale niestety to E75 idealnie się wychyliło. Od razu dobijam do prawej i udaje mi się przejechać. Szczerze, jestem pierwszy raz na Karelii po zmianach i nie widziałem, że tutaj dodali taki bunkier. Trochę ta mapa się pozmieniała, ale w gruncie rzeczy to chyba nie powinno w ogóle wpłynąć na rozgrywkę. Może to bardziej chroni nas przed artylerią, ale i tak przestrzał niszczyciela raczej z drugiej strony mają. Teraz LT432 i cyk. Strzał mi wchodzi, pięknie, 1400 na liczniku. Może uda mi się zaświecić coś na bazie przeciwnika, ale ja nie mam pełnego zasięgu widzenia, nie, mam poniżej 400-405 metrów, więc bardziej liczę na naszego LC Evena i mamy SHPTK. I teraz w pełni skupiam celownik i kolejny strzał mi wchodzi i czekamy dalej na to, co pokaże LC Even plus ten drugi czołg na środku, którym jest Burask. Mi wchodzi w obiekta 416. O, może jeszcze tego SHPTK przestrzelę, skupiam do końca. I udaje mi się jeszcze przed bleskiem zdjąć czeski niszczyciel czołgów, czechosłowacki. Doprecyzując, tutaj jest ten włoski niszczyciel, ale na niego przestrzału nie mam, K91 padło. No to będzie raczej pewne zwycięstwo. Tylko teraz, żeby nie popełnić żadnego głupiego błędu i dograć bitwę do samego końca, chcę złapać przestrzał na AMX-a 30, dlatego tak zjechałem sobie troszeczkę niżej. Myślę, że on tu może Aj, to był taki strzał, powiedzmy pół na ślepo, bo widziałem, że się cofa, ale teraz on mi zniknął z zasięgu rysowania. Oddam taki strzał, niestety nieskuteczny. No i chyba wszystko na to się zanosi, że będę mógł coraz bardziej podjechać. Jest RHM niezaświecony, Hori niewykryta, ale Hori jest plutonie z AMX-em 30, to podejrzewam, że gra bardziej po tamtej stronie. Załaduję złoto na E75, znaczy no powinno być oczywiście tyłem obrócone E75. Podjeżdżam pod te kamienie tak, żeby niszczyciele nie mogły do mnie strzelać, ale znalazłem Borsiga. Ładuję HEK, Borsig dostanie, ale jest Hori, muszę się cofnąć od Hori, żeby nie zebrać. Borsig mnie przebił. Za 808 miał grube działo i E75 dobiło mnie i spadłem na dwa strzały, dosłownie na dwa strzały, więc powiedziałem wam, że chcę przeżyć do końca i dograć do końca, ale w życiu nie zakładałem scenariusza, że Borsig będzie tu ustawiony na grubym dziale i E75 się obróci, od razu mnie dokończy. No ale tak niestety się wydarzyło. To są screeny po pierwszej bitwie, medal wsparcia. Trochę takim czołgiem byłem i uważam, że AMX AltProto zdecydowanie takim czołgiem jest. Wynik drużynowy, czwarte miejsce. Szkoda, że taki był mini fail na samym końcu, ale serio, kompletnie tego nie zakładałem i byłem w absolutnym szoku. Zarobkowo wygląda to nieźle, z rezerwą oczywiście osobistą. Trochę wydałem na amunicję, no bo było strzelanie z golda. Co do perków, nie zwracajcie takiej szczególnej uwagi, bo perki bardziej brane są pod Batchata, to jest załoga pod Batchata i to jest pewien problem nowej załogi, no bo mamy to ograniczenie do 6 perków, każdy jest fajny i każdy na inny pojazd bardziej pasuje i prawdopodobnie inaczej bym je kompletnie rozdysponował, może nie kompletnie, ale inaczej bym je rozdysponował na AMX-ie AltProto niż na Batchacie, no ale też wcześniej mając czołg premium tak mieliśmy tą samą załogę i tak, ale ja tu widzę taki większy niedosyt, po prostu patrząc na to z takiej perspektywy, że co tam innego mogłem wybrać, ale nie będę kombinować. Wyposażenie klasyczne, stabilizator jest dosyć potrzebny, bo ta stabilizacja nie jest taka świetna. Co do ulepszeń polowych, to mam tak wybrane tutaj to wszystko. No i w sumie bez zbędnego gadania gramy drugą bitwę. Pora na Pilzno i teraz załaduję pocisk odłamkowo burzący, wceluję się w tę bramę i możliwe, że złapiemy jakiegoś lwa albo Kari, wolniejszy niż życie, może te 103 przejeżdżające w taki sposób. Oczywiście jeżeli oni pojadą sobie bardziej dookoła, no to nie ma opcji, ale Kari zostało złapane i jest darmowy strzał. Dla mnie 297, może jeszcze ktoś się skusi, jakieś lwę, ale teraz trzeba być uważniejszym, bo teoretycznie moje zagranie można skontrować. Mianowicie, jeżeli jakiś czołg by się ustawił dokładnie w tej linii, ale poza moim zasięgiem świecenia, no to wtedy on mógłby na przykład do mnie sobie strzelić, nie będąc wykrytym. No jak widzicie, ktoś tam strzelił. Możliwe, że przy czerwonej linii, no ale nie będę już kusić losu, bo chciałbym się ustawić pod drugą stronę, bo tam nasze dwa czołgi lekkie wjechały ultra agresywnie i podświetliły te niszczyciele. I jak widzicie, jakieś piksele są, natomiast wolę strzelić najpierw Batchata, sam byłem wykryty, muszę cały czas analizować, czy po mojej prawej ta brama nie zostanie rozwalona.
bo ta brama jest bardzo kluczowa. I jak widzicie, ktoś raz do niej strzelił. I to był Burask, który oddał cały swój magazynek. No i teraz czołgi, które się wychylają stąd lub tam, gdzie jest ten Burask, będą mogły do mnie strzelić. Ja jestem jeszcze przez kilka sekund wykryty, tu nikt się nie wychyla, więc warto sobie odbić do tych wraków. Znaczy nie wiem, czy są wraki, no jakaś produkcja chyba headserów, nie wiem. Zniknąłem ze spota i dojeżdżam sobie już na spokojnie, robiąc taki łuk, bo tu przykładowo Senlak może stać w tych krzakach, bo dosyć wcześnie byłem wykryty i spodziewałem się, że Senlak gdzieś tutaj gra pasywnie, no ale w 100% tego pewien nie jestem. Widzimy też, że mamy bleska na linii krzaków, tutaj Buras dojechał i ten blesk słabo spotuje, on nie będzie tego świecić. Ja chcę z tego wszystkiego skorzystać i tutaj jest ta dziura i też przy okazji zaświeciłem ST1, zaświeciłem Senlaka, który okazuje się, że jest jednak w lesie i ja będę zbierać po spocie asystę. Prawdopodobnie on strzelił i przez to ja go wykryłem. No i teraz zostałem tysiaka po spocie. Szkoda, że Senlak jeszcze przeżył, ale nadal pamiętajcie, żeby zawsze tak sobie stać. I tutaj naprawdę, jeżeli będziecie mieć czołgi z tyłu, możecie dużo po asyście zdobyć. Ta bitwa nam się uspokoi najprawdopodobniej na linii 0. Ewentualnie typ 63 teraz widzicie, że przestawia wrak, ale dostał od razu do artylerii. Na pewno ten typ jest cały czas wykryty. On jest na jeden strzał i nie spodziewam się tego, żeby coś tu namieszał. Ja może oddam jakiś strzał na ślepo. Te okolice, mogę być wykryty po strzale, ale nie jestem. To znaczy, że ten light jest bardziej schowany. Padł typ i ten typ może sugerować przeciwnikowi, aby on podjeżdżał, bo możliwe, że oni myślą, że to typ ich zaświecił. Oni nie mają pewności, że ja ich wykryłem. Dlatego ja zostanę na mojej miejscówce, trochę bardziej się przykleję do tych rur, tak żeby te rury nie zasłoniły od niszczycieli. Zaświeciłem Senlaka, zaświeciłem ST1, no i oddam strzał w to ST1. ST1 padło, ale nadal Senlak żyje. Teraz będzie bardzo ważne, żeby Senlaka dobić. Jeżeli on podjedzie pod te rury, będzie pode mną, no to wtedy cały czas będę wykryty na 50 metrów. To chcę uniknąć, dlatego oczywiście muszę się wcelować i muszę go dokończyć, bo on będzie powodować problemy. Teraz przez 10 sekund jestem wyłączony, tam około 10 sekund, bo teraz, posiadając ten perk, nie pamiętam nazwy, ale o sekundę wcześniej znikamy przeciwnikowi, to też jest warte zanotowania. Widzimy repush, Lorka i Pershing będą podjeżdżać, więc śmiało mogę zostać na mojej miejscówce. Tam Kari pojawiło się na środku, ale nie będę z tego korzystać, tylko wyczekam moment, bo tu powinny być pewne uszkodzenia, bo tu mamy WZ 120, której nie trafiłem, ale coś jeszcze po asyście wpadło, co ciekawe. Jeszcze Progetto, o właśnie, jest Progetto, Kadłub, wieża, wchodzi to, 293, no i Progetto w tym momencie nie ma. Teraz wszystkie czołgi były wykryte. Wiemy, że jest na środku Kari, Burask, Lywe tu, a Su-130 musi być same. Możliwe, że Su ucieka. Jeżeli zapali mi się żarówka, to znaczy, że on jest na tej pozycji i śmiało mogę po niego pojechać. Ewentualnie mogę bardziej skupić się na Kari i Burasce i może bardziej się na nich skupię, ponieważ ten Su mógł uciec, a jednak jestem wykryty, ale zobaczcie, że Burask tak naprawdę wjeżdża idealnie pode mnie. On pewnie wystrzelał magazynek i dostał od kogoś. Może jeszcze raz ode mnie zbierze.
Tu się wychyla. Mogłem załadować pociski odłamkowe burzące na Buraska, ale jakoś nie mam pewności, bo to różnie bywa. Buras teraz padł i to jest dla mnie spora ciekawostka, bo nie widziałem jeszcze na Pilźnie tego zdarzenia losowego. Czy ja mogę tak przejechać? Mogę tak przejechać. No tak, oczywiście for fun testuję sobie co i jak. Nie, Buraski Su najprawdopodobniej nie wykryło mnie, tylko Burask mnie wykrył chyba. Dlatego Su nie pokazało się po lewej stronie. Ładuję pocisk odłamkowy, mam akurat perk Intuicja i może Su będzie na przykład na K1. Jest drugie Su, o którym nie myślałem, ale mam HK, myślałem, że mi to wejdzie, niestety nie. Może zdążę przeładować. Dzięki temu, że ładuję sekundę szybciej, udało się, natomiast nie przebiłem tego HEK. Tu HEK-i mają 50 penetracji, więc one takie pewne nie są, dlatego też nie ryzykowałem z tym Buraskiem. Nie powinienem ryzykować z Su i oddać normalny strzał i by to wyszło lepiej, ale ogólnie jest całkiem nieźle. Co prawda mamy odznakę drugiej klasy, znowu medal wsparcia, ale bitwa jest o wiele lepsza. 2700 uszkodzeń, 2200 po asyście i też było to moim zdaniem fajnie zagrane, też dobre reakcje były. No i to na tyle z tej bitewki. Pojedziemy sobie teraz kolejną, trzecią. Kolejna mapa Zatoka Małży i początek bitwy, tu jakieś dziwne zagranie. Skoda T17 robi niby otwarcie, ale jak dobrze wiecie, ten środek no jest wyłączony. No tu na tym środku za dużo nie zaświecicie. Tak naprawdę nic on nie daje, nawet delikatnie ta mapa została zmieniona z tego, co mi się wydaje na tym środku, ale nadal jest to taki plac wyłączony z bitwy, bym powiedział. I nawet gdyby udało mu się zająć jakieś krzaki, to raczej by to sporo tej Skodzie nie dało. A na pewno zbierze kolejny strzał ode mnie, natomiast ja się cofnę, bo mogłem zostać wykryty, ale finalnie tego spota nie mam. Skoda schowana, szukam przestrzału na Achillesa. Bardzo fajnie mnie rzuciło na szóste tiery, więc powinienem tu naprawdę sporo zdziałać i mogę też sobie pozwolić na trochę bardziej agresywną grę. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, nie słyszał, to AMX 30 na papierze pancerza nie ma, aczkolwiek ta wieża coś potrafi poodbijać. Porównałbym to trochę do pancerza CS-a 63. Jak strzelam nas jakieś czołgi średnie, czołgi niższego tieru, to ta wieża CS-a aż taka papierowa nie jest, ale w gruncie rzeczy na ten pancerz raczej nie liczymy. Podjeżdżając, dobiłem Skodę, A44 rozciąga całą tę flankę i jasno sugeruje, że przeciwnik tu raczej czołgów nie ma, jeżeli ma, to na pewno są one schowane, stąd moja decyzja, aby podjechać. Jest burza, na którą no, warto było trochę uważać, bo to może być strzał z nie taką małą ilością uszkodzeń, ale przebiłem burzę, ktoś ją dobił, A44, burza strzeliła do niego. Jest Achilles nadal tu schowany, coś on kombinuje, ale kompletnie mu to się nie udaje. Jest Saladin niewykryty, IKV niewykryty, ale w Plutonie jest T34-100. Raczej IKV będzie po drugiej stronie, jedynie czego się obawiam to Saladina, który dokładnie jest na wprost mnie, ale mimo wszystko on jest chyba jakiś stokowy, strzelił mnie za 135, jeszcze się odbił. Ja go wykryłem, rozciągam to dalej. KW2 No jedna KW2 mogła się cofnąć, wiedzy na ten temat nie mam. Teraz ja zniknąłem ze spota, MT-25 się cofa, ono może mnie wykryć tak naprawdę. No i to zrobiło, więc ewentualna cofka. Nie wiem, co robi ta jedna KW2, którą teraz zaznaczam na minimapie. Ona może być celowana przez balkonik do mnie, dlatego taka moja rozwaga. Przypatrzcie się, że bitwa jest wyrównana. Po HP mamy minus 300. Ja sobie raczej zdecyduję się na powrót na bazę, bo boję się, że te czołgi będą szturmować dalej. Teraz nie chciałbym się bardzo utopić. Oczywiście my możemy też zajmować bazę, to co robi Tygrys, no ale bądźmy szczerzy, kapowanie po pierwsze jest w pewnym stopniu ryzykowne, bo wystarczy jakieś jedno, dwa zbicia i przegrywamy bitwę. Po drugie, jestem przekonany, że jak wrócę się na odpowiednie pozycje, dam wsparcie naszym, to powinniśmy dosyć dobrze to wygrać, no i będę mieć też fajną bitewkę do zaprezentowania. IS szósty będzie szturmować, na niego raczej trzeba będzie załadować złoto, jeżeli będzie się on gdzieś tu wychylać. Ta fałka się wychyla dalej, nasz tygrys kapuje. Oj, nie jestem na pozycji gotowy, nie sądziłem, że IS szósty teraz dokładnie przyjedzie. Pozmieniali te wszystkie wały i nie złapałem przestrzału. Czy ja złapię gdzieś te 29? O to jest pytanie. Tak jest, jeden strzał 285. Ktoś przejmuje naszą bazę. Po strzale nie jestem wykryty, ale warto będzie obić ISA 6. Bo to jest największe zagrożenie w całej tej bitwie. T29 na gąsce może dobija. Niestety jestem na spocie. IS 6 mnie nie rozwali, tylko że już dwa czołgi przejmują naszą bazę. To jest bardzo duży kłopot. Dojeżdża 40 TP, ja też podjeżdżam. Tam KW2 się pojawiła, nie będę strzelał do KW2, bo muszę skupić się na bazie. Jeden czołg z tej bazy zjechał, więc już to taki problem i priorytet nie jest. Natomiast tu V strzela. Wjechałem do krzaków, chyba nie jestem wykryty. A T34 100 jest i nadal jakiś czołg przejmuje bazę. Skupiam celownik, przebijam. Nie wiem, czy mam spota, więc jadę do przodu. Nie mam spota. To będzie strzał na ślepo w T34. Niestety to nie wchodzi. I jestem też wykryty. Nie chcę zbierać. Muszę uciekać. Baza powinna być ogarnięta, bo to nie są jakieś groźne czołgi. Natomiast tutaj, no IS-6B, KW2 to już są groźne pojazdy. Widzę tutaj fajny balkonik, na którym mogę ze spokojem sobie to wszystko rozegrać. Fałka zjechała na dół, więc póki ona jest tu bokiem, to muszę z tego wszystkiego korzystać i ją jak najbardziej obijać. Ona ma dużo tych punktów wytrzymałości. Myślę, czy by nie załadować złota. Tu Skoda zjedzie. Nie dobiłem Skody, MT-25 mnie uprzedziło. Minus 3300 i to nie wygląda w ogóle dobrze. Ja chciałbym szybko dobić to T34-100. Dobijam bez straty, co najważniejsze. Pałka będzie jechać dalej. Ja cofam się na balkonik i zrobiło się niebezpiecznie. IS-6 się ode mnie odbił. Jestem wykryty, chociaż nie wiem, czy IS-6 przedłużył mi tego spota, czy już będę znikać. To mnie bardzo zastanawia. Jedzie ten Saladin. <laughs> Niestety strzał za zero, nie przebito koła. No i zostałem wykryty. Jest IS-6.
I cofka, żeby nie zebrać ISA 6. Obijam Saladina. I szósty jedzie, no. Ale zatrzymał się akurat teraz. Nie wiem, czy ten Saladin będzie jechać twardo do przodu. Nie. Jest V, jest IS 6. No powiem wam, że jest ogromny problem. Przebijam ISA 6. Ale V będzie wjeżdżać, będzie wjeżdżać Rudy. Biję tego Rudego. Uciekam od niego. No i teraz są już ogromne problemy. Jedzie V. V mnie przebija jeszcze z Amorakiem. Ja prawdopodobnie przoduję szósty i z szósty nie jedzie na mnie te 2.9 na plecach. Muszę w tej sytuacji dobić Saladina. Nie mogę za bardzo się cofnąć. Rudy się odbił. Dałem mu gąskę. Musi teraz ta V jakoś się odbić ode mnie. <gasps> T29 mnie przebiło. No i nie, zebrałem od KW2. Nie udało się tego wyciągnąć, a byłem dosyć pewny. Wydawało mi się, że dam radę to ugrać i będzie świetna bitwa. Nie wiem sam, czy powinienem wjechać na tego kapa. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. No nie ukrywajmy, większość z nas nie gra po zwycięstwa, tylko właśnie o jakieś takie super bitwy. I tu potencjał ogromny był. Niestety nie udało się, za dużo czołgów równocześnie wyjeżdżało i mieli oni zbyt dużo tych punktów wytrzymałości. Porażka, ale nie poddaję się. Myślę, że jeszcze tym AMX-em 30 coś dzisiaj nastrzelam. Ktoś w ogóle do mnie napisał? Only shit players need to play full gold ammo on his clip loser. <laughs> Napisał mi, że jestem przegrywem i gównianym graczem. No niestety, no zignoruję to, nawet nie odpowiem, bo to bardziej poprawia mi humor. Karelia w trybie Szturm. Jestem znowu na szóstych tierach, więc fantastyczny matchmaking. Też chciałbym zobaczyć tego AMX-a 30 na 10 poziomach, jak pewnie i wy. No ale nie będę celowo tu restartować niczego. Zagram na tych szóstkach tryb szturm i może teraz uda się coś wygrać. Ustawię klasyczną snajpę. To będzie mój początek bitwy. Zagram przy tych kamieniach, może ja nawet kogoś wykryję podjeżdżającego. Liczę na to, że te czołgi gdzieś tutaj coś mi podświetlą. I na ten moment zagram bardzo pasywnie, a potem zobaczę, jaki będzie przebieg sytuacji, gdzie te medy będą podjeżdżać. I jak widzicie, znaleźliśmy Skodę, co prawda nie po moim spocie chyba, ale w razie czego się cofnę, bo ona mogła mnie wykryć. Nie stoję jakoś perfekcyjnie za krzaczkiem, żeby nie być wykrytym. Natomiast sprzedałem bardzo fajny strzał za 293. M6 może zobaczy T29 i tu też liczę na jakiś przestrzał. Wiem, że to bardzo pasywna gra i granie trochę jak taki niszczyciel, ale ja nie chcę ryzykować, nie chcę tracić punktu wytrzymałości na początku, no bo jestem tą ósemką na szóstkach i sami widzieliście w poprzedniej bitwie, że te hapeki bardzo mi się przydały w samej końcówce. No i też AMX-30 aż takim opancerzonym pojazdem nie jest, żeby sobie pozwolić na nadmierną agresję. Jest pudel, skupiam już do końca, przebijam 332. No i mamy genialny początek. Pudla już nie ma, Skoda podjechała. Pytanie, co z tą drugą Skodą. Jest ona znaleziona.
I cyk, dobita Skoda. Tamte 29 najprawdopodobniej jest osamotnione na tej flance. My wygrywamy na drugiej, tylko KPZ ma dobrą pozycję, to jest dobry czołg i ma też wsparcie ze strony SHPTK. Charioter zrobił fraga na Leo, czyli po drugiej stronie było Leo. Tam gdzie jest KPZ, no to Charioter to jest kolejna ósemka, która wspiera, jak widzicie, jest na 4 zaświecona, która wspiera tę flankę. I ja wybieram właśnie, żeby podjechać na lewo, albo nawet podjechać środkiem w taki sposób. Teraz mógłbym to śmiało zrobić, zagrać się z naszym RHM-em. Nie wiem, czy jakiś czołg nie będzie w krzaku, ale szczerze wątpię, żeby ktoś tutaj pasywnie gdzieś na środku grał w tym krzaczku. I z tych środkowych pozycji może uda mi się wyciągnąć między innymi to T29, ale to zobaczymy. Dojeżdżam do tego kamienia, sprawdzimy, czy będę wykryty. Nasza Skoda tam już przejechała, teraz odbijam na prawo, w pełni rozpędzony. Ktoś tu może być na wprost. No i niestety jest drzewko przewalone, jest T44, które strzeliło mnie wręcz za 0. Ten już CDT do mnie nie strzeli i ja w tym momencie jestem praktycznie bezpieczny, chyba że T44 postanowi wylać się na mnie i chyba on to robi. On ma załadowane hek i nie przebił, to nie jest najlepszy gracz. On tu będzie sfragowany, ja dostanę jeszcze po spocie. Nie chcę się wychylać, bo T29 stąd będzie mieć na mnie bicie i ja jeszcze przez te kilka sekund jestem wykryty dla przeciwnika, więc muszę to uspokoić i dopiero gdzieś teraz spróbuję wychylić się z tych krzaczków i sprawdzić, czy tu nie ma gdzieś T29. Idealnie byłoby go wyciągnąć, bo on będzie niewygodny dla mnie, ale z drugiej strony też będzie warto, aby zaświecić tego CDT do naszych pozostałych czołgów, albo jak Panterę, albo T3485M, które jest tam po prawej. Przebijam jak Panterę, uważam na to T29. Nie wiem, czy CDT się nie wychyli. Nie wiem, czy TS5 będzie wcelowana. Okej, T29 jest wykryty i T29 nie będzie do mnie wcelowane, ale ja jestem wykryty. Sporym problemem na pewno do tej bitwy jest KPZ, bo to jest dobry czołg, to jest raczej jakiś dobry gracz i on może trochę tutaj namieszać. Będzie mieć dobrą miejscówkę do obijania nas od boku. Chyba najlepiej dla mnie byłoby się cofnąć, natomiast nie wiem, czy mogę sobie na to wszystko pozwolić. Teraz może T29 gdzieś złapię. No dobrze byłoby przełamać się na tej flance, czyli rozwalić te T29 i mieć z tyłu głowy to, że od nikogo nie zbiorę. Ale nasza TS5 musiałaby zagrać agresywniej. KPZ może pojechać po naszą artylerię, po naszego RHM-a. Jak wjedzie na ten balkonik, gdzie my byliśmy kilka minut temu, to mamy przechlapane. Ale widzimy, że T20 chce zabrać wszystko w swoje ręce i zjeżdża po Skodę. Ja musiałem go dobić za 283, nie byłem wykryty, więc fajnie. Tu dojeżdża jeszcze SHPTK. Mamy sporą stratę, ale powoli nadrabiamy. Jest KPZ, to jest najważniejszy czołg. Ja zaświeciłem jak Panterę, per koordynacja mi pokazał w ogóle to, że ja go zaświeciłem, bo No teraz dzięki tym nowym perkom tak to wszystko wygląda. I T29 do mnie strzelił, coś o czym wam mówiłem wcześniej. T29 gra na wymaksowanym dziale. Ja chyba dla bezpieczeństwa zjadę tu w dół. Niestety, ale CDT złapało na mnie przestrzał. Zaświeciłem T34 8.5, ale powinienem dostawać po asyście właśnie za niego i o to w tym zagraniu chodziło. Artyleria tutaj cały czas jest. Nie wiem, co będzie robić jak Pantera. Ja bym przedłużył spota na to T34. Kurczę, powiem wam, że tutaj jest spore takie zawirowanie. Jak Pantera jest odwrócona na mnie. Nie wiem, czy Arta będzie mieć bicie na jak Panterę. Ale dobrze byłoby zaświecić ponownie T34, ale widzimy, że artyleria rozwaliła KPZ, więc super. Ja niestety będąc wykryty wychylę się na T34 i on może być na to gotowy. Jak Pantera też może być gotowa, żeby wyjechać mi na plecy. Zaświeciłem T29, które na mnie się nie patrzy, albo zaczyna... Nie, nadal się nie patrzy na mnie T29. T29 walczy z TS5, ale Chariotera zaświeciłem i zaświeciłem kolejne czołgi. W sumie dobrze, bo RHM przebił go. Nie wiem, co będzie robić jak Pantera, ale chcę się cofnąć tak, żeby nie zebrać od razu po strzale. Ale ten Charioter sprytnie tu podjechał. Jeżeli jak Pantera równocześnie wyjedzie na mnie, to mam trochę przechlapane, ale muszę się chować potencjalnie jak Pantery. I dobiłem Chariotera idealnie w czas, tak żeby on mnie nie dobił. Uważam na jak Panterę, bo ona może być na mnie przygotowana. Też pamiętajmy o tym T29, które zmierza w moją stronę i on na pewno się wychyli. Ja na pewno nie zdążę uciec bez straty HP, więc ja po prostu wyczekam ten moment. Liczę na to, że cały czas RHM będzie zapewniać mi wsparcie. I mamy T29. Dostało raz. Przydałaby się artyleria. Jak Pantera rozpędzona nie będzie wcelowana, ale T29 blokuje. T29 blokuje i CDT powinien dostać od Borsiga. Ja zgąskowałem jak Panterę. On się ode mnie odbił z HK. T29 też się odbiło. Ja kończę go, ale CDT może mnie dobić zaraz. T29 nie dobije. Oj, nie trafiłem. Oj, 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 tu naprawdę wszystko jest na styk. Dosłownie cała ta bitwa. Dobiłem CDT. Jedzie T29. Muszę uważać też na artylerię. Nie, nie zdążyłem kliknąć, nie wiedziałem. Ajajaj! Ten krzak mi tak zasłonił to pole widzenia. Też byłem pokazany trochę bokiem. I szczerze, to mogła być najlepsza bitwa w historii mojej na AMX-ie 30 AltProto, bo mamy tu burzę, mamy Su-100, dwie artylerie, tu mogłem dużo podświetlić, zadałem 4000 uszkodzeń. Jak w poprzedniej bitwie miałem niedosyt, to ja nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Oznaka pierwszej klasy, 5 fragów i serio czuję się, że mogłem zmienić losy tej bitwy, ale T29 no było lepsze w tym starciu i wszystko było na styk, wszystko wyglądało już, zaczynało się układać dosłownie, ale niestety to za nami, nie będę tego długo rozpamiętywać. Trzeba zagrać kolejną, ostatnią bitwę i coś w końcu wygrać, bo chyba tam same porażki mamy z tego, co pamiętam.
Więc jest dosyć słabo pod tym względem. A teraz przed wami losowanie na 10. poziomy w ostatniej bitwie. Tu trzeba będzie być jeszcze bardziej skupionym, bo każdy minimalny błąd może nas kosztować całe życie. Od razu zostałem wykryty i wydaje mi się, że zostałem wykryty z tego standardowego krzaka. Raczej nikt stamtąd nie mógł mnie wykryć, ale to się zaraz okaże. Mamy Szarfutura, który jedzie dookoła. Może on nam coś pokaże. Ja analizowałem skład. No, nie ma żadnego czołgu lekkiego. STB jest za wolny, poza tym jest wykryty w mieście, więc jakiś Burask najprawdopodobniej coś tu kombinuje i Buras jest już na środku. I to na nim się skupimy. Niestety, ale nie trafiłem. Mogłem strzelić w Progetto, byłby to pewniejszy strzał, ale zobaczcie, że jeszcze mam jedną okazję, aby strzelić w Progetto. I gdybym ładował sekundę dłużej, no to nie miałbym tej okazji. Też musimy o tym sobie przypomnieć. Próbowałem strzelić Buraskę, niestety nie wyszło. Jeżeli uda się dobić Buraska, no to nasz Szarfutur może mieć otwartą drogę, dlatego ja tak próbuję, bo to naprawdę dużo też mi ułatwi, jeżeli cała ta flanka będzie otwarta. Oczywiście nie musi być, no bo oni mogą mieć jakieś pozostałe czołgi na tych bunkrach, ale zaraz to wszystko sprawdzi Szarfutur. Zanim to zrobimy, to warto sprawdzić, czy po strzale tu nie będę wykryty. Pocisk przeleciał, ale wykryty nie jestem, natomiast dziwi mnie to, że Udes zebrał. To znaczy, że raczej jakiś czołg na tych całych bunkrach jest. Udes mógł być wykryty jeszcze tutaj w tym fragmencie, ale zaraz też to lepiej sprawdzimy. Mianowicie pojadę sobie gdzieś tu, oddam taki strzał z biodra, nie patrzyłem, czy to wchodzi, czy nie. Nie jestem wykryty, więc tam nikogo najprawdopodobniej nie ma i pojadę sobie dookoła. Nie wiemy, co robi Szarfutur. To jest czołg niewykryty. K91, Tortoise i Isu. Z takich pojazdów, które rzucają się w oczy. One potencjalnie mogą grać na tej flance. Nasz Szarfutur ładuje. Oddał jakiś magazynek w te czołgi przy bunkrze chyba. Ja cały czas tu badam, czy nie jestem wykryty. Nawet w ruchu oddam taki strzał. To jest dobre testowanie, czy ktoś ze słabym zasięgiem widzenia nie stoi. No i na razie spota nie mam. I wszystko sugeruje na to, że mogę podjechać, ale mam bok jak pancera, to może to wykorzystam, ale ten bok jak pancera, zanim skupiłem działo, to już się zamienił w przód jak pancera. Nawet ze złota nie jestem w stanie go ruszyć, więc jedziemy dalej. Zaświeciłem Skodę, ona raczej mnie nie powinna zobaczyć. <gasps> Zaświeciła mnie. Chyba Skoda, chyba Skoda. Pewności stuprocentowej nie mam, ale jest i Progetto. Dałem strzał, od razu cofka. No i moi drodzy, wjechaliśmy w prawdziwe maliny. Szarfutur jednak jest gdzieś tu w narożniku i strzela bez spota, o dziwo. I on zrobił fantastyczną pułapkę i teraz ja mogę zginąć.
Ale chyba finalnie nie zginę. Zastanawiam się, czy to on mnie wykrył i o co w tym wszystkim chodzi. Czy to była Skoda? No nie jestem przekonany, żeby to była Skoda. Raczej to Skoda nie mogła być. Więc odpuszczam. Praktycznie w ogóle się nie spotkałem, żeby ktoś grał na tej pozycji na randomku. No ale jak widać, to wszystko działa. I Sharpfutur może się tam odnaleźć. Oddałem strzał na ślepo, może to wejdzie. Nie będę podjeżdżać tego głębiej, tylko zostanę sobie tutaj i szukam przykładowo boku jak pancera, czy jakiegoś innego pojazdu, który tu może się cofać. I ja chyba dostałem na ślepo, bo żarówka mi się nie zapaliła po strzale, a dużo czasu minęło. I on po prostu oddał taki strzał na ślepo w krzak i mnie dobił. Tak samo jak ja dobiłem Buraskę. No i ostatnia bitwa, niestety, ale będzie fatalna. Nie będę tego odcinka przedłużać, no zostałem zaskoczony i złapany brutalnie przez Sharpfutura. Cały odcinek to możemy fajnie zobrazować, że AMX 30 generalnie w dobrych rękach jest fajną premką, bo te uszkodzenia cały czas wpadają, można przesnajpić, to działo aż takie bardzo kapryśne nie jest oraz ta sekunda ładowania trochę pozmieniała w tym czołgu i naprawdę gra się lepiej. Uważam, że AMX 30 z premki takiej średniej stał się premką dobrą, za odpowiednią cenę w programie wymiany czy gdzieś. Śmiało mógłbym takiego AMX 30 doświadczonym czołgistom polecić, ale oczywiście sporo trzeba się nadpocić i też łatwo na tym AMX 30 możecie wyparować, jak ja w tej bitwie rzuciłem na 10 tiery i była tragedia, ale serio, zostałem brutalnie zaskoczony. I to tyle w tym odcinku, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, to elo.